Hej, witam Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki, drodzy koledzy. Dzisiaj kolejna część serii modowej i z tym niedobruchem oczywiście, jak zawsze, który został wykąpany, pachnąca tutaj broi. Wczoraj były dodatki, więc jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tego filmu, to zapraszam do poprzedniego, dlatego że dzisiaj już chciałabym Wam zrobić przebitki, między innymi z tymi dodatkami, które pokazywałam wczoraj. Więc dzisiaj będziemy sobie gadać o płaszczach, o okryciach wierzchnich. Nie będzie tu raczej marynarek, ani takich rzeczy typu swetry, bo myślę, że to jest też temat na osobny film, a dzisiaj chciałabym Wam pokazać moje ulubione płaszcze, moje ulubione kurtki, coś, w czym chodzę non-stop. Mieszkając w Wielkiej Brytanii, ja tak naprawdę nie mam opcji tylko kupować okrycia wierzchnie. Ja tutaj nie mam lata takiego gorącego jak w Polsce, więc ja nie mam letnich rzeczy, mam jedną parę shortów, kilka topów bez ramionczek i to tak naprawdę tyle. Ale jeżeli chodzi o płaszcze, to mam całkiem sporą kolekcję, ale nie będę Wam pokazywać wszystkich. Pokażę Wam te, w których często chodzę, te, w których możecie mnie widzieć we vlogach, na Instagramie. Niektóre z tych rzeczy nawet się powtarzały, może widzieliście gdzieś w haulu. Nie wiem, bo to są rzeczy, które naprawdę chodzę i jak mnie spotkacie albo zobaczycie, to na pewno w jednym z tych płaszczy. Mam tutaj pięć rzeczy, skłamałam, jest tu jedna rzecz nowa, nowa, nowisieńka i czekałam, aż dzisiaj przyjdzie, ale to zaraz do tego dojdziemy. Płaszcz numer jeden to jest płaszcz, który każdy powinien mieć. Uważam, że jest to beżowy płaszcz. Czy to trencz? Nie mam trencha, właśnie szukam jakiegoś. Podobno w H and M jest super trencz za dwadzieścia cztery funty, ale jest cały czas wyprzedany, więc będę musiała iść. Albo zwykły beżowy płaszcz, jaki tam chcecie. Ja lubię proste, klasyczne kroje. I to jest płaszcz, który na samym początku nie za bardzo... Mm, nie za bardzo mi się podobał ten kolor, tylko że jest to beż, ale on ma tą mieszkę takiego brudnego różu, a ja w takich zimnych kolorach nie najlepiej się czuję, ale w tym płaszczu bardzo często chodzę i to jest właśnie taki mm, beżo-róż. Ten płaszcz to jest płaszcz firmy All Saints. All Saints ma bardzo drogie rzeczy. Płaszcze tam chodzą za około dwieście trzysta funtów, ale warto kupować na wyprzedażach i y, może coś fajnego wpaść. I właśnie ja ten płaszcz y, znalazłam. Sorry, moja koleżanka Kasia mi znalazła. Y, I on był przeceniony dlatego, że nie miał paska tutaj, a ma szlufki, ale za bardzo mi to nie przeszkadza. Chodzę w nim tak o, jest bardzo długi, pasuje do wszystkiego, najbardziej lubię go nosić z jakimiś jasnymi rzeczami. Myślę, że taki płaszcz nigdy, nigdy, nigdy nie wyjdzie z mody. Jak nie macie co założyć, to ubierzecie cokolwiek, a na to płaszcz i już jesteście gotowe. Słuchajcie, cały dzień czekałam dzisiaj, żeby nagrać ten film, bo czekałam właśnie na ten płaszcz. To jest płaszcz, który ja kupiłam Sarze, jak miałyśmy Style Swap. Dziewczyny, które mnie oglądają i dziewczyny, które oglądają Sarę, na pewno kojarzą ten płaszcz. To jest płaszcz Pretty Little Things. Um, Nie nazwałabym tego płaszczem, to jest płachta, bo to jest naprawdę cienka, szmaciana płachta, ale bardzo mi się to podoba. Podoba mi się ten krój, podoba mi się ten materiał, dlatego że on jest cienki, więc teraz na wiosnę, na angielskie lato będzie ideolo. Tylko problem jest taki, że zamówiłam sobie szesnastkę i to jest za duże. Więc jak widać na załączonym obrazku, no jest to duże, nieważne czy zepnę paskiem, zdaje mi się, że jak zepnę paskiem, to wygląda to nawet gorzej, więc co ja zrobię, to ja go odeślę i zamówię sobie mniejszy rozmiar. Bardzo mi się podoba kolor, bardzo mi się podoba krój i muszę go mieć, tylko no muszę zamówić go w mniejszym rozmiarze, ale tak, no zakochana jestem. No uważam, że pięknie wygląda, jest ciepły, ociepla tą skórę, fajnie do jeansów, do czarnych spodni, do golfu, do wszystkiego, co ja mam w szafie, mi będzie pasował. I właśnie tym się kieruję, robiąc zakupy. To też mówiłam w poprzednim filmie, że ja zawsze staram się kupować rzeczy, które już mi będą pasować do tego, co mam w szafie, więc to jest bardzo ważne. I co? Kolejna rzecz to jest moja perełka. Pokazywałam już, nie wiem, czy to jest płaszcz, czy to jest marynarka, nie wiem, czy to, to będzie widać, ale to coś... Jest tu trochę włosów bazia, ale ja wam powiem, że ja zawsze przed wyjściem po prostu rolkuję się, bo tak to nie ma sensu. I to jest marynarka, którą ja kupiłam za kilka złotych w Polsce. To jest marynarka, którą kupiłam w lumpie. Ta marynarka jest bardzo fajna o tyle, że ma bardzo ładny krój, ma tutaj fajne złote guziki, ale przede wszystkim ona ma w składzie kaszmir, więc oryginalnie taka marynarka może kosztować paręset złotych, albo nawet nie wiem, czy nie paręset tysięcy, no może tysięcy nie, chociaż kto tam wie, no ale na pewno taka marynarka z kaszmirem będzie bardzo droga. I tutaj były inne guziki, ja guziki odprułam od innej marynarki, w której nie chodziłam i sobie przeszyłam. I muszę wam powiedzieć, że tutaj też były poduchy, ja je wyprułam. Ta marynarka robi robotę i w niej się naprawdę wygląda jak milion dolarów, bo ona jest bardzo fajnie skrojona, no i te złote guziki i wszystko to tak fajnie gra, że też nieważne co ubierzecie pod spodem, no to ta marynarka wam zrobi cały strój. Rok temu miałam ją nawet w Warszawie na Meet Beauty. Także jak mnie oglądają dziewczyny, to pozdrawiam, pozdrawiam bardzo serdecznie. I co? Kolejna rzecz, która, no to już jest taki must have, że chyba powinnam zacząć od tego ten film, bo to będzie ramoneska. Będzie to ramoneska. Um, czy to będzie eko skóra, czy to będzie skóra, to jest już wasz wybór. Ja nikogo nie oceniam. E, czy chcecie taką, czy taką, jak wam pasuje. Co ciekawe, ja tą ramoneskę kupiłam w, w T K Maxxie. Ja w T K Maxxie rzadko kupuję ubranie, ale właśnie przechodziłam i wisiała ta kurtka tak samotna i ja tylko jej dotknęłam. Mówię, uuu, fajna jakość, patrzę. No fajna kurtka, idealna, klasyczna. Ja wam powiem, że ja szukałam ramoneski od lat. Dosłownie, od lat nigdy nie mogłam znaleźć idealnej, bo albo była za krótka, albo była za długa, albo była źle skrojona. Ta jest idealna. Ym, I ona mnie kosztowała czterdzieści dziewięć funtów albo trzydzieści dziewięć funtów, przeceniona ze stu osiemdziesięciu, więc deal życia. I muszę Wam powiedzieć, że jest świetna. Ta kurtka jest świetna, uwielbiam ją, noszę też ją bardzo często. Um, I to, co mnie zmyliło, to jest to, że to jest rozmiar dwadzieścia. Ja noszę rozmiar czternaście, czasem szesnaście, czasem dwadzieścia, więc tak naprawdę, dziewczyny, nie patrzcie na rozmiary, nie patrzcie na rozmiary, bo ostatnio kupiłam koszulę dwunastkę, także to nie ma znaczenia, jaki macie rozmiar, trzeba po prostu mierzyć, bo każda sieciówka jest inna, każda rozmiarówka, każdy sklep jest inny. I pamiętam, że ktoś mnie zarzucił na filmie u Sary, że ja kłamię, że mam rozmiar czternaście, czy tam coś tam, coś tam. Ja sobie myślę, że ledwo się mieszczę w Sary ubraniu, mówię, Boże, człowieku, puknij ty się w głowę. Przecież Sara ma całkowicie inną figurę niż ja, to po pierwsze, a po drugie rozmiar czternasty czternastym nie jest równy szesnasty szesnastym, dwunasty dwunastym i tak dalej. Więc nie zrażajcie się, bo ja zobaczyłam tą kurtkę, mówię dwadzieścia, no, no nie, ale taka jakaś mała się zdaje. Więc zmierzyłam i jest ideolo. Uwielbiam, uwielbiam i jeszcze raz uwielbiam. Ja bardzo lubię nosić skórzaną kurtkę, kiedy jestem ubrana cała na czarno albo właśnie do białej koszuli. No tak naprawdę, słuchajcie, no taka kurtka skórzana yy, Ramoneska zawsze i wszędzie będzie pasować każdemu. Niezależnie czy jesteście brunetki, blondynki, rude, czerwone, zielone, must have, ale zajęło mi chyba dziesięć lat, <laughs> zanim znalazłam tę idealną, więc bardzo się cieszę. I ostatnia rzecz to jest, kochani, to jest ostatnia rzecz, ale kocham tak strasznie, mówię tutaj o czarnym płaszczu. Będę się musiała go pozbyć, dlatego że on jest przeogromny. Ja go kiedyś zamówiłam w sklepie internetowym YOINS, to jest jakiś Chińczyk. I um, robiłam właśnie zamówienie i tam był taki wielki czarny, up, czarny płaszcz i ja chciałam oversize'owy płaszcz, tylko ja nie wiedziałam, że będzie aż tak oversize'owy. Teraz jeszcze trochę schudłam i ten płaszcz jest naprawdę ogromny i wygląda w nim aż komicznie. To jest rozmiar X X L yy, i jest ogromny, ale kocham go, bardzo często mi można w nim zobaczyć, ja w nim wyglądam jak lump, ja w nim się czuję jak lump, ale on jest po prostu moją drugą skórą i będę musiała się z nim pożegnać i szukać, poszukać, będę musiała się z nim pożegnać i poszukać czegoś nowego, dlatego że no już, już, już jest ze mną, no już chyba pora na niego, już jest za duży, no nie wygląda to dobrze, ale naprawdę uwielbiam ten płaszcz i on znowuż wygląda super, czy to do adidasów, czy do eleganckich butów, czy do sukienki, czy do spodni. Czarny płaszcz musi być. I ja teraz szukam zastępstwa, więc dziewczyny, jeżeli gdzieś widzieliście fajne czarne płaszcze, żeby nie były zbyt grube, To proszę podsyłajcie mi, bo ja takiego szukam. I będę w nim chodzić, dopóki nie znajdę czegoś nowego na zastępstwo, bo uwielbiam, uwielbiam i jeszcze raz uwielbiam. Powiem Wam, że ja mam jeszcze kurtki, ja mam dużo kurtek, mam jeszcze marynarki, ale tak jak mówiłam, nie chcę pokazywać wszystkiego, tylko chcę Wam pokazać te rzeczy, w których naprawdę często chodzę, no i ta nowość, no musiałam Wam pokazać, no bo nowość i już kocham, ale muszę mieć inny rozmiar, bo czuję się no już tak, mm, już, mm, mm, nie, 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 nie. Zwłaszcza, że to jest drogie, ta płachta kosztowała trzydzieści pięć funtów, więc jak ja mam wydać trzydzieści pięć funtów za kawałek szmaty, to niech to chociaż leży dobrze. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Ale tak, każdą z tych rzeczy sobie mieszam z moimi dodatkami z poprzedniego filmu, czy to torebki, czy to szale, naprawdę mix and match. Można wyczarować bardzo dużo strojów, outfitów, nie wiem czego, z tych, z tych marynarek, z tych ubrań. I ja je bardzo lubię i polecam Wam inwestowanie w okrycia wierzchnie, inwestowanie w płaszcze. Czy mieszkacie w Polsce, czy mieszkacie w Anglii, czy mieszkacie gdzie indziej. Płaszcze, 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 kurtki, okrycia wierzchnie. Moim zdaniem to nie jest łatwe zadanie, żeby na przykład postanowić sobie, chcę skórzaną kurtkę. <sighs> Byle jaką skórzaną kurtkę kupicie wszędzie, ale żeby ta kurtka dobrze leżała i żebyście się w niej dobrze czuli, no to to już jest problem. I tak miałam z każdym z tych płaszczy, że czuję się w nich, jakby to była moja druga skóra. Podejrzewam, że to dlatego właśnie, że mieszkam w U K, gdzie jest taka płaszczowa pogoda, ale mnie to w ogóle nie przeszkadza, bo ja uwielbiam płaszcze, uwielbiam jesień, ja uwielbiam początki wiosny, uwielbiam też lato. No ale kurtki, płaszcze to jest mój żywioł. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że się czymś zainspirowaliście. Dajcie znać, jakie jeszcze chcecie, żebym poruszyła tematy modowe. Nie wiem, czy jest sens nagrywania butów osobno, bo ja też zbyt dużo butów nie mam. Ale może film typu czarna marynarka na różne sposoby, albo czy może jest jakiś płaszcz, albo jakaś z tych rzeczy, które Wam pokazałam dzisiaj, że chcielibyście, żebym to jakoś inaczej wystylizowała. Dajcie znać, bo ja bardzo lubię um, bawić się modą, chociaż tak jak mówię, zobaczcie, tu jest ten jeden wieszak, są dwa, jeden mój, jeden Matiego i ja mam tyle ubrań, tak naprawdę to tyle, nie mam tego zbyt dużo, um, ale jestem happy z tym, co mam. No i oczywiście cały czas moja kolekcja się powiększa powoli, ale tak jak mówię, ja już kupuję to, co mi się podoba, to, w czym jest dobrze, czy to krój, czy to kolory, wiem i zawsze mierzę. Trzeba, dziewczyny, mierzyć. I chłopaki, mierzymy, mierzymy, dlatego że często coś kupujemy, albo kolejka, albo to, kupujecie bez mierzenia, założycie już tak na siłę, mówię, a zostawię, potem się w tym nie chodzi, albo jak się zamawia przez internet, nie chce się odsyłać. Mierzymy, mierzymy, po prostu mierzymy. Mierzymy. Więc to by było na tyle. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do uderzenia w dzwona. I co? Do zobaczenia jutro na live, buziaczki. Pa!